Mama, hmm, chce mi się siku. Przecież dopiero co na stacji byliśmy. Wtedy mi się nie chciało. Ale to było pięć minut temu. Spokojnie. Wytrzymasz pół godzinki? Mm-mm. Weź zawróć na stację. Niby jak mam zawrócić, jak tu nie można? No to zjedź na pobocze. Gdzie? No tutaj, no. O Jezus Maria. Dalej, wyskakuj, a ty awaryjne włącz. No i co teraz? No zrób to, co miałeś zrobić. Wstydzę się. Dziecko, nikt cię tu nie będzie oglądać. Odwróć się i rób. Dobra, to ja też se siknę.